Dzień dobry, Panie Marcinie. W tym wideo chciałbym pokazać, jak możemy wykorzystać nasze konto GovUK i jak możemy zrobić na tym koncie kilka operacji. W tym celu będziemy musieli po pierwsze wygooglować sobie Companies House. Wchodzimy pod ten pierwszy link i ja osobiście tutaj wchodzę pod File your confirmation statement. Powiększymy sobie to okienko, żeby lepiej było widać. File your confirmation statement. Klikamy na to i tutaj musimy się zalogować. Klikamy na Start Now. Następnie schodzimy trochę niżej, robimy Sign In. Tutaj wpisujemy swoje dane do logowania, e-mail i hasło. Klikamy Sign In, po czym na nasz adres e-mail przychodzi security code. Wpisujemy ten security code, klikamy Continue. Tutaj schodząc niżej, klikamy na Web Filing. Wpisujemy nasz company number oraz gdzie nasza firma jest zarejestrowana. Akurat nasza jest w Szkocji. Klikamy Continue. Jeśli wszystkie dane się zgadzają, klikamy na Confirm and Continue. Następnie wpisujemy Authentication Code. Jest to kod, który Pan dostał od Companies House, kiedy Pan zakładał swoją firmę. Klikamy na Continue. Ja zazwyczaj tutaj klikam na No. Klikamy na Continue. Jesteśmy na swoim koncie i na tym koncie możemy tak naprawdę zrobić teraz wszystko. Większość tych informacji, które tutaj widać, są dostępne ogólnie dla wszystkich. Jedyne informacje, które nie będą dostępne, są poniżej i to będą daty urodzin dyrektorów. Gdyby chciał Pan teraz na przykład dodać swoją małżonkę i zrobić ją swoją sekretarką, wówczas może Pan kliknąć na Appoint a Secretary. Jeśli chciałby Pan swoją małżonkę zrobić dyrektorką lub jakiego innego pracownika zrobić dyrektorem, wówczas klika Pan na Appoint a Director. Kliknijmy na to i zobaczmy, jakie informacje będziemy potrzebować, by dodać nowego dyrektora. Klikamy na Appoint a Director i klikając na Appoint a Director wpisujemy podstawowe dane: title, czyli Mr., Mrs., imię, drugie imię, nazwisko i jak widać poniżej data urodzenia, nationality, occupation, wszystkie generalnie podstawowe dane będziemy musieli na temat tej osoby wpisać, by następnie kliknąć Submit Appointment i czekać na Companies House, aż przetworzy wszystkie informacje. Ja w tym momencie klikam na Cancel, ponieważ nie chcemy kolejnego dyrektora w tym momencie w naszej firmie. Zatem to samo zrobi Pan, gdyby chciał Pan zrobić kogokolwiek secretary. Co dodatkowo może Pan zrobić? Klikając na File Confirmation Statement, I klikając na Start może Pan zmienić informacje dotyczące firmy. Gdyby chciał Pan stworzyć nowe akcje, wówczas tutaj klikamy na Yes. Nasze akcje nie będą na giełdzie, więc ja zostawiam No. Nie będziemy zmieniać informacji dotyczących Significant Control, czyli osoby, która będzie miała kontrolę nad firmą. Zatem klikamy na Next. I gdybyśmy chcieli tutaj w tym momencie stworzyć nowe akcje, klikamy na Share Capital i w tym momencie pojawią nam się informacje dotyczące tego, ile mamy akcji. Statement of Capital, czyli ile mamy akcji w tym momencie. Mamy 100 akcji, których wszystkie 100 akcji są warte 1 funta. Również mamy akcje preferencyjne, które stworzyliśmy. Stworzyliśmy je troszkę później, kiedy firma miała wyższą już wartość i wtedy stwierdziliśmy, że tych 10 akcji jest wartych 70 funtów. Zatem wszystkich akcji mieliśmy 110, z czego ich wartość w sumie, kiedy one wszystkie powstały, były 71 funtów, co jest pokazane poniżej. Mamy 110 akcji o wartości 71 funtów, kiedy one powstały. Dzisiaj oczywiście wartość rynkowa firmy jest dużo wyższa, natomiast w momencie, kiedy one powstały, miały 71 funtów. Total aggregate amount unpaid to 0 funtów, ponieważ wszystkie te akcje zostały rozdane między pracowników. Także jeżeli Pan będzie chciał stworzyć takie akcje, musi Pan sprawdzić, ile cała firma ma wartości z Pana balance sheet i podzielić 110 przez wartość firmy, żeby stwierdzić, ile tych 10 akcji ma wartości. Także mam nadzieję, że to wideo było pomocne przy stworzeniu naszych akcji. Natomiast jeszcze musimy tutaj powiedzieć kilka słów na temat shareholderów, czyli osób, które będą tworzyć, które otrzymają te akcje. Klikamy na View i tutaj mamy Dawid i Ania są osobami, które mają akcje firmy. Jeśli chciałby Pan cokolwiek zmienić, klika Pan na Amend. Jakby chciał Pan dodać jakąkolwiek dodatkową osobę, klika Pan na Shareholders i teraz widzimy, kto posiada akcje firmy. Dawid i Ania. Natomiast załóżmy, że jeszcze chciałby Pan dodać jedną osobę. Klikamy wówczas na Amend. Tutaj może Pan dodać dodatkowych dwóch shareholderów. Klikamy na Add I wpisuje Pan wszystkie informacje dotyczących tego shareholdera. Następnie tworzy Pan akcje. Te akcje będą redeemable, te akcje będą preferencyjnymi akcjami, chyba że chce Pan dać takie akcje, które dają prawo głosu, natomiast preferencyjne akcje nie muszą dawać prawa głosu. Klikamy tutaj, klikamy, ile tych akcji Pan da tej osobie i wówczas kliknie Pan na Save Changes i informacje te pójdą do Companies House i w Companies House będą musiały zostać przetworzone. Wówczas Pana żona będzie miała takie akcje. Mam nadzieję, że to wideo było pomocne. Pozdrawiam serdecznie i zapraszam do oglądania kolejnych wideo na naszym kanale YouTube. Do zobaczenia.